Pamiętajcie, że możecie dołączyć do mojego Discorda, link w przypiętym komentarzu. Po wrzuceniu filmiku o Sing dwa otrzymałem wiele komentarzy na temat tego, że byliście na Spider-Manie, że bardzo wam się podobał i że powinienem żałować, że na niego nie poszedłem. Więc właśnie dlatego na niego poszedłem. Chciałbym zaznaczyć, że przed Spider-Manem bez ścieżki do domu czy jakoś tak, to prawdopodobnie nigdy nie obejrzałem w całości jakiegokolwiek filmu Marvela czy innej części Spider-Mana, bo przeczytanie treści poprzedniego filmu na Wikipedii dziesięć minut przed seansem raczej się nie liczy. To też pierwszym plusem jest to, że wszystko zrozumiałem, bo nie było nic, czego by ktoś, kto nie miał nigdy z Człowiekiem Pająkiem do czynienia, nie zrozumiał. I tak jak w przypadku ostatniej profesjonalnej recenzji, opowiem wam szybko, o czym jest film. Tak, zdaję sobie sprawę, że większość z was na nim była, więc pozwolę sobie lekko zaspoilerować początek, mówię dla tych, co nie oglądali. No więc jest Spider-Man i wszyscy się dowiedzieli, że to Peter Parker, bo jakiś złoczyńca tam wcześniej wrzucił do internetu fake nagranie, że kogoś zabija. Chyba nie jestem pewny. W każdym razie życie Parkera i jego dziewczyny i jego kolegi jest teraz bardzo trudne, bo wszyscy wiedzą, kim jest Spider-Man, a Peter Parker, jego dziewczyna i przyjaciel chcą się bardzo dostać na pewne studia, ale się nie dostają, bo szkoła chce uniknąć kontrowersji związanych z Spider-Manem. Więc Parker idzie do doktora Strange'a, prosi go, żeby zrobił czary mary, żeby wszyscy o nim zapomnieli i gdy on robi czary mary, to Peter zmienia zaklęcie piętnaście razy i przez to jacyś randomowi złoczyńcy z innych wszechświatów przychodzą do ich świata i teraz Spider-Man ma dużo problemów. To jest mniej więcej tyle. Nie wiem, jak dużo rzeczy powiedziałem źle, ale mam nadzieję, że moja pamięć mnie nie zawiodła. Więc teraz przejdźmy do mojej opinii. Film ogólnie mi się podobał, ale nie było w nim nic takiego, co by sprawiło, żebym siedział w tym kinie i w głowie krzyczał: dawaj Spider-Man, dawaj! Historia była całkiem ciekawa, ale mam wrażenie... Hmm. Mam wrażenie, że jakby to, co się działo w tym filmie, nie miało jakiejś dużej przyczyny. Wszystko, co tu się działo, stało się tylko dlatego, że Spider-Man nie umiał się zdecydować, jakie wypowiedzieć zaklęcie. I te wszystkie bitwy potem były tylko z tego powodu. Może głupie stwierdzenie, ale ja się tam nie znam. Natomiast ujęcia, gra aktorska, to wszystko mi się naprawdę podobało. To coś, na co często zwracałem uwagę. A Tom Holland to całkiem dobry aktor. Czasami pojawił się jakiś śmieszny żart, czasami robiło mi się trochę przykro. Ogólnie było całkiem nieźle. Więc już kończąc, film mi się podobał. Bawiłem się całkiem dobrze, ale brakowało mi tego efektu wow, który by sprawił, że potem bym myślał o tym filmie przez następne kilka dni. A tak to chwilę po wyjściu z kina już o nim nie pamiętałem. Ale przypominam, że Spider-Manem nigdy się nie interesowałem, więc jak się na tym ktoś zna, to na sto procent wszystko było dla tej osoby bardziej interesujące, więc rozumiem, czemu wszystkim ten film się tak bardzo podoba. Podsumowując, może mam pięć lat w głowie, ale bawiłem się lepiej na Sing dwa. A wy? Co sądzicie o tym filmie?
Hej, chciałbym was poinformować, że razem z Diablo Chairs organizuję konkurs. Polega on na tym, by narysować komiks w programie graficznym lub na kartce o tematyce Walentynkowa przygoda Gadanko. Aby wziąć udział, trzeba polubić Diablo Chairs na Facebooku i zaobserwować na Instagramie oraz zasubskrybować mój kanał, a następnie przesłać pracę na maila gadankobiznes małpa gmail kropka com. Wiem, że głupio brzmi. Jeżeli praca jest zrobiona w programie graficznym, to plik musi być w formacie J P G lub P N G, a jeżeli narysowana na kartce, to wystarczy wysłać zdjęcie. Nagrodą jest wybrane krzesło Diablo Chairs, na przykład fotel X jeden dwa zero, z którego od niedawna zaczął korzystać mój brat i swoją drogą bardzo mu się on podoba. Regulamin konkursu znajduje się w linku w opisie, a konkurs trwa od dzisiaj, czyli pierwszego lutego, do dwudziestego pierwszego lutego do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Powodzenia!